Cześć wszystkim. Dzisiaj nagram taki odcinek trochę na temat higieny kolarskiej. Jak to się mówi, jak, kol-, jak kolarze dbają o siebie. Mam tu parę gadżetów ze sobą, na przykład na których, no, których używam na co dzień na treningach. No i zaraz będziemy tutaj tą tematykę robili. Na przykład też chodzi na te tematy, na przykład na temat higieny kolarskiej to chodzi na przykład na okres letni. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Na przykład, na przykład na temat letnich spodenek to chodzi o to, że zaraz Wam opowiem. <clears throat> Na przykład tak jak kolarze na przykład w okresie letnim, na przykład kolarze w okresie letnim <clears throat> jeżdżą bez bielizny, tak, na przykład bez majtek, można powiedzieć. No. To są na przykład spodenki trochę takie nowocześniejsze, że kolarze jeżdżą bez bielizny. Spodenki na przykład mają wbudowane majtki w sobie. O, tyle mogę pokazać. W okresie letnim, że bez żadnego problemu. Na przykład, na przykład jak się przebieram na trening, to na przykład ściągam bieliznę, od razu wkładam spodenki i sobie jadę. Bo jak jadę na zawody gdzieś, to na przykład spodenek to biorę takich dwie, trzy pary i sobie lecę. A na przykład w okresie letnim, znaczy, sorry, pomyliło mi się, <laughs> bo dawno nie było mnie na YouTubach, to miałem prawo się pomylić. Bo na przykład w okresie zimowym, o, tutaj w zimowych spodniach mam trochę tutaj zamki w nogawkach porozpinane, bo w zimowych spodenkach, w zimowych spodenkach mam tak samo jak w letnich, moi mili widzowie. Też mam system nowoczesny, że jeżdżę bez bielizny w tych, w tych spodniach zimowych. One są ocieplane, bardzo ciepłe. Nie ma co narzekać. Też na szelkach, wszystko fajnie. Bo jak na przykład jeżdżę w okresie jesienno-zimowym, tak mam buta S P D, to tutaj, jak jest kostka a but, to kryje mi skarpeta. I wtedy mam cieplutko.
A jeszcze też z premedytacją dla innych widzów, na dni upalne to na przykład jak jadę, to na dni upalne to zakładam pod kask czapkę, kolarzówka, jak to się mówi, że na przykład słońce nie smali mnie w głowę. Tą czapkę przeważnie mam pod kaskiem, że upały nic mnie nie rusza, a inni czasami mówią, żebym uważał na siebie w tych upałach, ale ta czapka więcej ratuje mi życia w upałach właśnie, którą mam pod, pod kaskiem, że w czasie upałów nie muszę moczyć głowy wodą, jak mam gdzieś w bidonach czy coś i w ogóle. Czekajcie, tylko sobie muzyczkę odpalę. Sorry, że tak się odwróciłem od was. No. No, już jestem. Bo tutaj mam takie też koszulkę letnią i zimową. Ale już nie będę pokazywał, tylko chodziło mi o w ogóle o higienę, że że co? No, że kolarz jeździ w ogóle w okresie zimowym czy letnim bez bielizny, bo ja mam na przykład spodnie już takie nowocześniejsze. I w ogóle. Ja mam gdzieś tu we woreczku nawet takie same spodenki schowane. To mi się przydadzą. No i na przykład tak jak my kolarze, to co? Tak jak gadamy na temat higieny, to kolarz nawet, tak jak ja teraz mam ogolone nogi. No i tak to jest. No i co mogę powiedzieć na ten temat? Pogadali na temat upałów i w ogóle na, i na temat spodenek i spodni zimowych, że jeździ się na przykład, bo na przykład te spodenki czy letnie, czy zimowe są nowocześniejsze trochę i, i że się jeździ bez bielizny i, i tak to jest. Moi mili widzowie, jak coś, zostawiajcie łapki w górę, komentarz, subskrypcję, pod komentarzem przypnę serducho na, ten, te, na te tematy i w ogóle.
No. I co mogę powiedzieć na ten temat tych butów? Też muszę kupić już nowe bloki. W ogóle buty już muszę kupić nowe, bo te już mam zniszczone, ale już mam buty upatrzone, nóweczki fajne, zieloniutkie. No. A i jeszcze jedno, sorry, że się tak tutaj przekręcę. No i w ogóle też ja jako kolarz na przykład w dni upalne przeszedłem na suplementację. No z tą odżywką bardzo dobrze się czuję w upałach, dużo mnie ratuje. Ta, no, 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 te, no, no te, ta odżywka to wiadomo, nie jest tylko dla kolarzy, bo to jest dla tych, co pływają, grają w piłkę, biegają, no i dla kolarzy też. No i dobrze ratuje mnie w upałach, na przykład jak przyjeżdżam z treningu, z wysokich temperatur z trasy, to na przykład yy, robię z takiego shota w bidonie, no nie w bidonie, bo ja mam shaker, to z taki shaker zrobię i na przykład super się z tym czuję, że sobie zrobię taką odżyweczkę i, i na przykład w zestawie dostałem też taką łyżeczkę. Zaraz wam pokażę, tylko o, takie coś, taką miarkę. O. No, taką odżywkę to kupiłem od firmy Olimp, bo tak jak innych oglądałem w internecie, mówią, że zachwalają tą odżywkę i pomyślałem, że sobie też taką kupię i, i też ją chwalę. Jak przyjeżdżam z, z upałów, z trasy, z treningu, walę sobie takiego shota z, od razu shakera i dobrze się z tym czuję. I tak to jest. Dawno mnie nie było na YouTubach, to wiadomo, troszeczkę stres i w ogóle nie ma, nie macie co się dziwić, bo człowiek na YouTube nie ma czasu. <laughs> Zarobione jak górnik, innym też to tłumaczę, dopiero dzisiaj wrzucę taki film na, te, na temacie higieny kolarzy i w ogóle. No, kolarz bardzo dba o swoją higienę, tak jak ja na przykład, no, tak w rzeczywistości przepisowo to kolarz no, goli nogi, w ogóle całe ciało, żeby pan YouTube nie zablokował mi konta, ale to jest największą prawdą.
No i tak to jest. Pozdrawiam też moich widzów. Na przykład, no, no widzowie na przykład nie wiedzą, że, że nad takim filmem planowałem od dłuższego czasu i nagrywam właśnie teraz. Wytłumaczyłem wam parę tematów na temat tej odżywki. No, no ta odżywka to nie posiada w sobie żadnych takich, jak to się mówi, takich na przykład tak jak kofeina, że, że ma w sobie energetyka, tylko ona to troszeczkę działa tak jak napój izotoniczny czy coś takiego, że po prostu przyjeżdżam z treningu i ta odżywka regeneruje mi organizm, z którą bardzo dobrze się czuję, że wracam do żywych. I po tej odżywce, jak to się mówi, bardzo dużo wyszczuplałem też, że ona posiada bardzo dużo w sobie witamin i, i w ogóle ta odżywka mi starcza na czterdzieści porcji. Prawie chyba, no tak jak wam, jak wam to wytłumaczyć. No może na dwa miesiące mi wystarczy, bo na przykład tak na co dzień tego nie robię, tylko na, po każdych treningach tak sobie stosuję takiego shota, że bardzo dobrze się z tym czuję i, i na przykład mój organizm bardzo dobrze reaguje na tą odżywkę i się przerzuciłem tylko na to i to mi wystarczy i, i jak to się mówi, innych świństw nie brał, tylko to i w ogóle. No i nagrałem taki odcinek i co mogę powiedzieć, zostawiacie łapki w górę, subskrypcję, komentarz, ja będę kończył. Trzymajcie się, cześć.